Witajcie serdecznie. Kasia Kwiatkowska z tej strony i dzisiaj przychodzę do Was z live'em, <laughs> z live'em dla mnie bardzo istotnym, bardzo ważnym. Dlaczego postanowiłam go nagrać? Dlatego, że bardzo często ostatnio słyszę takie zdania od różnych ludzi, że Kasia, ty masz szczęście, że możesz być z dziećmi. Ty masz szczęście, że masz zdrowe dzieci. Ty masz szczęście, że możesz robić to, co lubisz. I moi kochani, powiem Wam jedno, to nie jest żadne szczęście. To jest efekt moich decyzji, moich wyborów, odpowiedzialności za moje decyzje. Ale jakby każdy tą decyzję jest w stanie podjąć. No i moi kochani, jeżeli chodzi o, o właśnie, o to, że mam szczęście, <laughs> mam szczęście, czy też właśnie podjęłam odpowiedzialność za to, że właśnie robię to, co lubię, że jestem z dziećmi, nie? To, był, to była moja decyzja. Moja decyzja, że jeżeli mam dzieci, to ja chcę mieć dla nich czas. Jeżeli y, chcę jakby <laughs> odkryć swój potencjał, rozwijać ten potencjał, to ja chcę być w harmonii, chcę być w radości, chcę mieć czas na to, żeby właśnie robić to, co lubię. Więc słuchajcie, właśnie kwestia wyboru, nie? E, mogłam oddać moje dzieciaki do jakiejś placówki, ale dla mnie, moi kochani, dla mnie ważne jest to, żebym ja dla swoich dzieci miała czas. Dla mnie ważne jest to, żeby moje dzieci nie wychowywały placówki, tylko żeby one wiedziały, że mają matkę, że mają ojca, że mają swoje dzieciństwo w miłości, nie? Jeżeli chodzi o mnie, no to dalej. Mogłam gdzieś tam wrócić, nie? Wrócić, być w pracy od <laughs> rana do wieczora, robić wszystko dla wszystkich, tylko nic dla siebie. Mogłam, mogłam. Mogłam, słuchajcie, tyrać cały rok, żeby na przykład, nie wiem, raz w roku na tydzień gdzieś wyjechać, nie? Ale jakby to nie jest moja droga. To nie jest moja droga. Moją decyzją było to, że ja chcę mieć tą harmonię mm, cały rok, nie tylko przez tydzień w roku i tak naprawdę <laughs> nie wiadomo, z poczuciem, że nie wiadomo, co z tym czasem zrobić, jak go wykorzystać, że ten tydzień to jest totalnie za mało, nie?
Decyzja. Konkretna decyzja, konkretne działanie, konkretny krok. No i moi kochani, zdrowie. Mam szczęście, że mam zdrowe dzieci? Nie, moi kochani. Nie mam szczęścia. To są też efekty konkretnych działań. Działań z moimi emocjami, z moimi przekonaniami, ze wsparciem swojego organizmu mocnym, naturalnym, całą ciążę. Wsparciem moich dzieciaków od urodzenia, każdego dnia. To nie jest tak, że to się wszystko dzieje samo, że to jest szczęście, że mam zdrowe dzieci. Owszem, jestem w szczęściu, że jesteśmy w zdrowiu, ale to nie jest działanie z doskoku, to nie jest coś, co się dzieje, wiecie, samo tak, o. To są konkretne kroki, konkretne działania, które przynoszą konkretny efekt. I ja sobie z tego, słuchajcie, zdaję sprawę, że, <laughs> że właśnie, że nic się nie dzieje samo. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Nic się nie dzieje, słuchajcie, nic się nie zmienia, kiedy ciągle podejmujemy te same decyzje, kiedy ciągle robimy te same rzeczy i oczekujemy różnych efektów. No, nie da się tak. W pewnym momencie przychodzi taki czas, że podejmujemy tę decyzję, że chcemy tak albo tak, że to jest dla nas ważne, a to nie. Też, moi kochani, kiedyś, kiedyś usłyszałam takie zdanie, że tobie się nie chce robić. <laughs> Moi kochani, mnie się bardzo chce. Mnie się bardzo chce pod warunkiem, że widzę sens tego, co robię. Że to jest zgodne z moim systemem wartości, z moim systemem postrzegania, z moimi potrzebami, z moją harmonią, z tym właśnie, co kocham, nie? Z tym, co kocham. I teraz tak, to jest szczęście, czy to jest decyzja? Moi kochani, czy ta decyzja była prosta? Nie, nie była prosta. Czy się bałam? Tak, bałam się. To było całkiem nowe, to było całkiem <laughs> wybicie, wiecie, mnie z dawnych sposobów funkcjonowania, z dawnych sposobów szukania ciągłych głasków, nie? Że ja ciągle muszę dawać, ciągle muszę dawać, bo inni mnie nie będą kochać. Ciągłe, wiecie, gdzieś tam z tyłu głowy, że a sobie nie poradzisz, a co będzie, jak sobie nie poradzisz? Ale też było czucie, że jeżeli nie spróbuję, jeżeli nie podejmę tej decyzji, to skąd ja mogę wiedzieć, czy sobie poradzę, czy sobie nie poradzę, nie? Skąd ja mogę wiedzieć, jaki będzie tego efekt? Ale wiedziałam, co ja chcę. Wiedziałam, co ja chcę. I moi kochani, każdego dnia e, robię konkretne kroki. Każdego dnia robię konkretne działania. Nic się nie dzieje samo. Owszem, nasze postrzeganie, nasze emocje, nasze strachy, nasze blokowacze, nasze wbudowane programy, to wszystko jest bardzo istotne, bo trzeba to zobaczyć, trzeba się z tym zmierzyć, trzeba się otworzyć na pewne rzeczy, a pewne rzeczy już puścić. Trzeba się otworzyć na to, że mamy potencjał.
Ale to od nas zależy, czy ten potencjał będziemy wykorzystywać ze wzrostem dla nas, czy będziemy go oddawać całe życie komuś. Nie? Czyli szczęście? Mam szczęście? Tak, mam szczęście, bo podjęłam <laughs> decyzję taką, jaką podjęłam. I jestem z tego dumna. Jestem z tego dumna. Ale właśnie szczęście to jest jakby pochodna działań, decyzji, które podjęłam. One się nie zrobiły same. Każdego dnia krok, każdego dnia praca nad własnymi przekonaniami, nad własnym sobą, nad własnymi strachami, które gdzieś tam zawsze przychodzą, słuchajcie, jeżeli idziemy w coś nowe, bo jeszcze tego wcześniej nigdy nie doświadczyliśmy. Więc nasz umysł naturalnie bojkotuje. Bo umysł woli nas trzymać w takim ciepłym błotku, ale nie wychodzić dalej, bo tu w błotku wiesz, co masz robić. Tu wiesz, że sobie możesz pomajtać nogami, po, pokręcić się w tym błoteczku takim fajnym. Fajnie mi jest na ten moment, nie? Nie muszę nic nowego. To, co w tym błotku mam, to ja już znam. Ale szkopuł w tym, czy ja jestem gotowa zobaczyć, że jak przejdę parę kroków z tego błotka, to mogę mieć piękny ogród, piękny dom, piękne miejsce, gdzie będę szczęśliwa. I teraz pytanie, czy lubię siedzieć w tym błotku, że boję się z tego błotka wyjść, bo tam mi ciepło. <laughs> Na ten moment wytrzymam jeszcze, nie? A jeszcze zniosę. Czy jestem gotowa, żeby już przejść tą kolejnę, pójść dalej? To są nasze decyzje, nasze działania, nasze konkretne kroki. To nie jest szczęście, to się nie robi samo. To nie przychodzi, a bo udało ci się. No nie, nic się samo nie udaje. I moi kochani, jeszcze raz wam powtórzę ten cytat. Głupcem jest ten, kto robi ciągle te same rzeczy i oczekuje różnych efektów. Żeby <laughs> coś zmienić, żeby właśnie dążyć do swoich celów, to jest bardzo, ale to bardzo często przekraczanie własnych granic, własnych barier, własnych przekonań, własnych strachów, nie? A własnego poczucia takiego podnóżka, że ja się nie nadaję, a mnie ocenią, a co powiedzą, a jak mi się nie uda, to co? To wymyślę sposób, jak sobie z tego nieudania wyjść, nie? Z każdej sytuacji jest jakieś wyjście pod warunkiem, że myślimy działaniem, myślimy zadaniami, a nie myślimy tym, że będziemy siedzieć płakać, bo w tym miejscu mi jest źle. Albo nie będziemy widzieć, że z tego błotka możemy w ogóle wyjść, nie? <laughs> Bo w błotku jest ciepło, chwilę. <laughs> Dopóki nam nie ubra- ubranie nie przemoknie przynajmniej, nie?
Więc moi kochani, szczęście czy działania, szczęście czy efekty właśnie naszych działań, szczęście czy efekty naszych kroków każdego dnia, szczęście czy efekty naszych nawyków, które budujemy, żeby właśnie, właśnie dojść do tego nowego, żeby realizować te swoje potencjały, swój czas dla siebie, swoją harmonię, być w równowadze z naszymi przekonaniami, z naszymi wartościami i z tym, co się wkoło nas dzieje. Ale wybór tak naprawdę, moi kochani, należy do każdego z nas. I wyboru, tak sobie myślę, że można dokonać wtedy, jeżeli jesteśmy w stanie wziąć odpowiedzialność za ten nasz własny wybór. Jeżeli jesteśmy w stanie właśnie zrobić ten krok, nie? E, pójść tą drogą, nie? Wstać w końcu. Coś w końcu zrobić dla siebie. Ale wybory każdy z nas ma inne. Dla jednego będzie ważny ten tydzień za granicą, nie? I harówa przez cały rok. I on będzie w tym się czuł okej, nie? A dla drugiego będzie ważna harmonia przez cały rok. Nawet jeśli nie ma tego tygodnia za granicą, nie? Dla innego, jednego będzie właśnie ważne to, że a, złego diabli nie biorą, więc sobie tam po co w ogóle od siebie dbać, a co tam, nie? <laughs> A dla drugiego będzie ważne budowanie tej odporności i pracy z organizmem każdego dnia. Bo będzie wiedział, że właśnie odpowiedzialność za nasze zdrowie leży w nas, a nie w kimś, a nie w kimś. I że to nie jest gaszenie pożarów, ale cały proces. Więc, moi kochani, szczęście przychodzi w momencie, kiedy podejmujemy decyzje, podejmujemy konkretne działania i one dają właśnie konkretne efekty. Pozdrawiam Was serdecznie. Niech te moje przemyślenia służą Waszemu najwyższemu dobru, ale i mojemu. E, życzę Wam odkrywania tych właśnie błotek, widzenia dalej, zobaczenia, że każdy z Was z tego błotka wyjść może. Wyjść może, ale decyzja należy do Was, nie? Czy strach ma większe oczy i blokuje Was cały czas? Czy jesteście w stanie popatrzeć za ten strach? Czy jesteście w stanie zobaczyć, co jest dalej? Co jest dla mnie? Gdzie są te moje cele? Gdzie są te moje potencjały, które właśnie są dla mnie, a nie są rozdawane wszędzie i wszystko, wszystkim dla idei? Bo tak robiono, bo tak było przyjęte, bo tak trzeba, a właściwie często nie wiemy, dlaczego trzeba, nie? <laughs> Więc moi kochani, owocnych rozkmin Wam życzę, owocnych, szczęśliwych dni i podejmowania właściwych, właściwych dla siebie decyzji. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia, pa!